Dzisiejszy sprzęt to coś, co na pierwszy rzut oka wygląda jak zwykły mini PC, ale w środku kryje naprawdę mocne podzespoły. MINIX Elite EU715-AI to kompaktowy komputer z najnowszym procesorem Intel Core Ultra 7 155H, który ma aż 16 rdzeni, zintegrowaną grafikę Intel Arc i specjalny układ do zadań AI. Do tego 32 GB pamięci DDR5, 1 TB SSD PCI Express 4.0 i pełen zestaw nowoczesnych portów, w tym Thunderbolt 4, HDMI 2.1, DisplayPort 1.4 oraz dwa złącza 2,5 GB LAN. To sprzęt, który teoretycznie ma wszystko. Wydajność, nowoczesne złącza, obsługę aż 4 monitorów 4K, a do tego zmieści się dosłownie wszędzie. Ale jak jest w praktyce? Czy ten maluch faktycznie poradzi sobie z grami, montażem wideo i codzienną pracą? Sprawdźmy to. Ale zacznijmy od odpakowania. A tam wszystko zapakowane w solidne pudełko. W środku od razu na wierzchu znajduje się sam mini PC, który jest dobrze zabezpieczony, a pod spodem akcesoria. Zasilacz 100 W, kabel HDMI, uchwyt VESA do montażu za monitorem oraz instrukcja obsługi. Niczego więcej tu nie potrzeba. Komplet gotowy do pracy od razu po wyjęciu z pudełka. Po wyjęciu sprzętu od razu czuć, że to nie jest tani plastik. Obudowa jest metalowa, bardzo solidna i dobrze spasowana. Urządzenie jest też naprawdę kompaktowe. Ma zaledwie 14 cm szerokości i niecałe 4 cm wysokości. Waży nieco poniżej 800 gramów, więc spokojnie można postawić go na biurku, schować za monitorem albo powiesić dzięki uchwytowi VESA. Przechodząc do portów, z przodu mamy przycisk zasilania, gniazdo słuchawkowe 3,5 mm, dwa porty USB typu A w standardzie 3,2 drugiej generacji, Thunderbolta 4, który obsługuje obraz w rozdzielczości 4K przy 120 Hz oraz przycisk resetowania CMOS. Przydatny, gdyby coś się zawiesiło. Z tyłu natomiast jest już prawdziwy zestaw dla bardziej wymagających użytkowników. Mamy dwa porty sieciowe RJ45, oba w standardzie 2,5 gigabita. Dalej HDMI 2.1, który potrafi obsłużyć nawet obraz w 8K przy 60 Hz. DisplayPort 1.4 z obsługą 8K przy 60 Hz albo 4K przy 144, port USB typu C 3,2 drugiej generacji razy 2, który potrafi jednocześnie przesyłać obraz, dane i zasilać urządzenie, oraz dodatkowy USB typu A 3,2. No i oczywiście gniazdo zasilania 20 V 5 A oraz blokadę Kensingtona. Na spodzie obudowy znajdziesz otwory wentylacyjne i mocowanie do uchwytu VESA, a sam design jest bardzo minimalistyczny. Czarna powierzchnia z delikatnym skośnym wzorem wygląda po prostu elegancko i nowocześnie. Całość sprawia wrażenie małego, ale bardzo dopracowanego komputera, który spokojnie może konkurować z większymi desktopami. W teście Cinebench R23 ten mini PC z procesorem Intel Core Ultra 7 155H uzyskał 15 215 punktów w teście wielordzeniowym oraz 1686 punktów w teście jednordzeniowym. To naprawdę bardzo dobry wynik, szczególnie jak na tak kompaktową konstrukcję.
Dla porównania, procesor Intel Core i9 9880H, który jeszcze niedawno montowano w topowych laptopach dla profesjonalistów, osiągał około 9000 punktów w teście multicore, czyli aż 40% mniej. Nawet starsze procesory desktopowe klasy Ryzen 7 1700X czy i7 7700K wypadają tu znacznie słabiej. Co to oznacza w praktyce? Że ten mały komputer ma wydajność na poziomie topowej stacji roboczej sprzed kilku lat, a jednocześnie mieści się w obudowie mniejszej niż książka. Wynik w teście wielordzeniowym pokazuje, że świetnie radzi sobie z pracą w środowiskach, które wykorzystują wiele wątków, czyli z renderowaniem wideo, kompresją, obróbką zdjęć, programowaniem czy symulacjami 3D. Z kolei wynik 1686 punktów w teście jednordzeniowym to dowód na bardzo dobrą responsywność. System działa płynnie, programy uruchamiają się błyskawicznie, a praca biurowa czy przeglądanie internetu są po prostu komfortowe. Czy taki maluch jak MINIX Elite EU715 AI nadaje się do gier? Na papierze ten komputer wygląda jak sprzęt do wszystkiego. Nowy procesor Intel Core Ultra 7, aż 16 rdzeni, szybka pamięć DDR5, grafika Intel Arc i nowoczesne porty. Ale w praktyce to nie jest komputer stworzony typowo do gier. I nie dlatego, że jest słaby, bo procesor ma naprawdę dużo mocy. Problem w tym, że większość tej mocy idzie w zadania obliczeniowe i wielozadaniowość, a nie w grafikę 3D. Zintegrowany układ Intel Arc jest lepszy niż stare iGPU, ale to wciąż nie jest poziom dedykowanej karty pokroju RTX-a czy Radeona. Owszem, starsze gry i tytuły e-sportowe pójdą płynnie, ale najnowsze gry AAA raczej na niskich detalach i z ograniczoną liczbą klatek. Za to tam, gdzie ten sprzęt błyszczy, to wydajność w pracy. Dzięki 16 rdzeniom i 22 wątkom, szybkiemu dyskowi PCI Express 4.0 i 32 GB pamięci DDR5 wszystko działa błyskawicznie. Ten komputer został stworzony do montażu wideo, grafiki, pracy biurowej, analizy danych, programowania czy nawet lekkiego projektowania 3D. Dodatkowo można podłączyć aż 4 monitory 4K, co czyni z niego idealne centrum dowodzenia do pracy kreatywnej albo na studia. I teraz najlepsze. Dzięki Thunderboltowi 4 można do tego mini PC podłączyć zewnętrzną kartę graficzną, czyli tak zwanego eGPU. Wtedy jego możliwości rosną o kilka poziomów. Zyskujemy wydajność gamingowego PC, a po odłączeniu karty staje się kompaktowy, cichy komputer biurowy, który zużywa kilka razy mniej prądu. Więc jeśli ktoś szuka sprzętu, który w małej obudowie połączy profesjonalną wydajność z elastycznością, to właśnie tego typu konstrukcja jak MINIX Elite ma w tym sens. To nie jest komputer, który ma zastąpić gamingowego potwora. To komputer, który potrafi być uniwersalny, do pracy w dzień, do grania po godzinach. Jeśli zechcesz, z pomocą zewnętrznej karty graficznej. No dobra, ale dość teorii. Sprawdźmy, jak ten mini PC radzi sobie w grach. Wszystkie testy robiłem w rozdzielczości Full HD, żeby zobaczyć, jak daleko da się dojść z samą zintegrowaną grafiką Intel Arc. Zaczynam od Ghost of Tsushima. I tutaj niestety szału nie ma. Na wszystkich ustawieniach ustawionych na niski poziom mamy średnio około 25 klatek na sekundę. Momentami spada nawet do 20, szczególnie w wymagających terenach. Da się to uruchomić, ale nie da się tego nazwać komfortową rozgrywką. Przechodzimy dalej.
Elden Ring wypada już zauważalnie lepiej. Na ustawieniach wysokich mamy około 35 klatek, a po przełączeniu na niskie okolice 50 fps. Tutaj już faktycznie da się grać, chociaż nie oczekujcie cudów. Przy większej ilości efektów czy bossach FPS-y potrafią lekko spaść. Kolejna gra to Red Dead Redemption 1. Tutaj widać, że ten sprzęt zdecydowanie lepiej radzi sobie ze starszymi tytułami. Na niskich detalach osiąga płynne 60 klatek na sekundę, a po podkręceniu wszystkiego na ultra mamy średnio około 35 fps. I to już wygląda naprawdę dobrze jak na mini PC bez dedykowanej grafiki. Na koniec Call of Duty Modern Warfare. Tutaj na niskich ustawieniach udało się wyciągnąć około 55 klatek na sekundę, nawet w bardziej otwartych lokacjach. To naprawdę przyzwoity wynik i pokazuje, że Intel Arc w tym procesorze potrafi trochę więcej, niż można by się spodziewać. MINIX Elite EU715 AI to świetny przykład, że mini PC nie musi oznaczać kompromisu. W tej małej, solidnej obudowie kryje się Intel Core Ultra 7 155H z 16 rdzeniami, 32 GB RAM DDR5 i 1 TB SSD PCI Express 4.0. Wyniki Cinebencha pokazują, że jego wydajność dorównuje pełnoprawnym stacjom roboczym sprzed kilku lat, a całość działa cicho i bardzo stabilnie. Do emulacji retro konsol, pracy biurowej, montażu wideo czy projektowania 3D sprawdzi się znakomicie, ale jeśli ktoś szuka sprzętu stricte do nowoczesnych gier, to tutaj zintegrowana grafika Intel Arc może być ograniczeniem. Dzięki Thunderbolt 4 można podłączyć zewnętrzną kartę graficzną i wtedy zyskać dodatkową moc, ale sam w sobie ten komputer błyszczy w montażu wideo, programowaniu i pracy biurowej. Krótko mówiąc, to nie jest gamingowy potwór, tylko kompaktowa, wydajna stacja robocza. Idealna dla tych, którzy chcą coś mocnego, cichego i nowoczesnego sprzętu do codziennego użytku. Sprzęt do testów użyczył sklep geekbuying.com, a link do niego wraz ze zniżką znajdziecie w opisie pod filmem.